Witajcie bardzo serdecznie. Ogólnie na co dzień powinniśmy bardzo dokładnie myć ręce, ale w obecnych czasach, w obecnej chwili, gdzie grozi nam ten słynny koronawirus, jest to bardzo istotne, aby te ręce domywać szczególnie dokładnie. Pokażę Wam za chwilę za pomocą rękawiczek i czarnej farby, w jaki sposób dokładnie myć ręce, żeby całe dłonie były dokładnie umyte. Zaczynamy. To są nasze łapki, które musimy umyć. Nakładamy trochę farby, która powiedzmy, że jest mydłem. Najpierw rozcieramy mydło w ten sposób. Mamy umyte wewnętrzne części dłoni. Następnie myjemy zewnętrzne części dłoni, jedną i drugą. Widzicie, w których miejscach jeszcze jest niedomyte, więc myjemy pomiędzy palcami. Dalej mamy czyste opuszki i kciuki, więc musimy zrobić wkręcanie żaróweczki i następnie umyć kciuki. I w ten oto sposób praktycznie całe dłonie mamy już umyte. Pamiętajcie o tym, żeby robić to około trzydzieści sekund, ponieważ ten środek myjący, którym jest na przykład mydło, też musi troszeczkę na skórze zadziałać. Róbcie to na co dzień, a w obecnej chwili naprawdę się do tego przyłóżcie, ponieważ większość zakażeń jest w momencie, gdy dłonią brudną z wirusem, na przykład naszej buzi do twarzy, i ten wirus przenika bezpośrednio do naszego organizmu. Pozdrawiam serdecznie.